Jak pamiętacie z naszej wizyty w Sukiennicach, gdy omawialiśmy dwa obrazy Józefa Chełmońskiego, czyli Czwórkę i Burzę, nasz malarz zafascynowany był życiem chłopskim. W młodości spędził wiele czasu na Ukrainie, właściwie w Polsce, na Podolu, dzisiejsza Ukraina, i namalował tam swój jeden z najsłynniejszych obrazów, czyli Babie Lato. Pokażemy wam kiedy indziej, bo akurat jest w muzeum w Poznaniu. Więc dzisiaj przejdziemy do innego obrazu o tematyce chłopskiej Józefa Chełmońskiego, a mianowicie znanego wszystkim obrazu pod tytułem Bociany albo Lecą bociany. W każdym podręczniku do plastyki, który przynajmniej my w latach 80. używaliśmy, ten obraz widniał jako jeden z kanonów polskiego malarstwa XIX wieku. Chełmoński pojechał do Paryża i po kilku latach wrócił i osiedlił się pod Warszawą, na Mazowszu. I lubił sobie obserwować proste chłopskie życie. I między innymi jednym z efektów tych jego obserwacji jest ten obraz, jeden z najsłynniejszych, jak już wspominałem, obrazów w historii polskiego malarstwa, czyli Bociany. Praktycznie sielski obrazek. Chłop, prawdopodobnie ze swoim synem, odpoczywają w przerwie prac polowych. Tu widzimy pług uzbrojony w dwa woły, które odpoczywają, a nasi bohaterowie spożywają skromny posiłek, prawdopodobnie kaszę albo inną polewkę drewnianą łyżką. Tutaj za nimi jest wioska pokryta strzechą, chatki pokryte strzechą, tu jest bocianie gniazdo, dosłownie, a nie takie okrętowe. No i lecące bociany. Prawdopodobnie jest to więc wiosna i bociany przylatują do nas z Afryki. Czyli krótko mówiąc, apoteoza prostego wiejskiego życia i chłopstwa jako rdzenia narodu Rzeczypospolitej. Drugim obrazem, który Chełmoński namalował mniej więcej w tym samym okresie, są słynne kuropatwy na śniegu. Ten obraz omawiany był przez wielu innych youtuberów, więc odsyłam, wpiszecie sobie w wyszukiwarce kuropatwy na śniegu i tam znajdziecie lepsze opisy. Tutaj tylko zaznaczamy, że ten słynny obraz Chełmońskiego z roku 1891 znajduje się też tutaj w Muzeum Narodowym w Warszawie. Fenomenalne odwzorowanie potężnej śnieżycy, zawiei śnieżnej i kilkunastu ptaszków przedzierających się przez tą zawieruchę.
Na wstępie jeszcze chcę zaznaczyć, że dzięki uprzejmości dyrekcji Muzeum Narodowego mamy całą ekspozycję tylko dla siebie, więc możemy swobodnie poruszać się, nie przeszkadzając turystom. Ten obraz, wspominaliśmy o nim będąc w Krakowie w Sukiennicach przy okazji omawiania szału Władysława Podkowińskiego. Otóż nasz malarz, który jak wiecie zmarł w wieku 29 lat na gruźlicę, mieszkał sobie w Warszawie na Nowym Świecie. Ulica Nowy Świat w Warszawie, dzień letni 1892 roku. I siedział sobie na poddaszu i malował to, co widzi. Czyli malował w kierunku Zamku Królewskiego i Krakowskiego Przedmieścia. Jeden z najsłynniejszych obrazów polskiego malarstwa znajduje się tu. Było dwóch Gierymskich, Aleksander Gierymski i Maksymilian Gierymski. Do Maksymiliana przejdziemy. Mam nadzieję, że jego najsłynniejszy obraz znajduje się tutaj w muzeum, ale najsłynniejszy obraz Aleksandra znajduje się tu. Dlaczego jest taki słynny? Ponieważ został zagrabiony przez Niemców i dopiero w 2011 albo 2010 roku, o ile dobrze pamiętam, w każdym razie na pewno w XXI wieku, został przypadkiem odnaleziony na jakiejś aukcji w Niemczech. I dom aukcyjny wystawił pracę Gierymskiego, której właścicielką była jakaś wdowa <laughs> po dawnym oficerze Wehrmachtu, który swojej żonie przedstawił taką historię, że przypadkowo wpadł mu ten obraz w łapki. Tak naprawdę oczywiście był on zrabowany z naszego muzeum i teraz widzimy, jest on z powrotem w naszych rękach, a ściśle mówiąc w zbiorach Muzeum Narodowego. Tą panią, tą żydowską handlarkę Gierymski kilka razy odmalowywał. Jej twarz na przykład widnieje w innych portretach, takich jak na przykład żydowska handlarka z cytrynami. Ale ten najsłynniejszy to jest żydowska handlarka, dokładniej Żydówka z pomarańczami albo pomarańczarka inaczej mówiąc, ponieważ nasz Aleksander Gierymski portretował bardzo często prosty warszawski proletariat i ciężkie życie ówczesnych mieszkańców. Tu jest jego drugi obraz, który mnie zawsze fascynował, Piaskarze. W tle widzimy most Kierbedzia. Ten słynny kratownicowy most, który został przez Niemców wysadzony w 1944. Na jego miejscu obecnie znajduje się most Śląsko-Dąbrowski, prowadzący przez trasę WZ. I co tu jest fenomenalnego? To jest, jak spojrzycie na szczegóły tego obrazu, to jest jakby żywcem wzięte z lalki.
Ciężka praca robotników, którzy wydobywają piasek z dna Wisły, potem go przerzucają na górę, na nadbrzeże. Tu siedzi jakiś student w charakterystycznym stroju. Tu mógł być nawet Wokulski z Łęcką sobie chodzić. Tu jakiś żydowski handlarz. Tu może nawet widzicie postać Ignacego Rzeckiego. Ale najwspanialsze w tym obrazie, przynajmniej dla mnie, jako prostego, skromnego widza, jest to, że w sposób fenomenalny odbijają się w nurtach rzeki maszty owych łodzi. Widzicie? Widać dokładnie każdą fałdkę spowodowaną na powierzchni wody przez wiatr. Malarz miał
Wręcz fenomenalny talent.
fotograficzne umiejętności, żeby odwzorować rzeczywistość w tak genialny sposób, że wygląda to praktycznie jak fotografia. I każda twarz z tych robotników wyraża inne emocje, jakbyście spojrzeli. Znowu odniosę się do naszej wizyty w krakowskich Sukiennicach, gdzie pokazywaliśmy wam Malczewskiego, który pokazywał nam losy, ciężkie losy polskich skazańców i katorżników. To był obraz, jak pamiętacie, Wigilia na Sybirze. Tu natomiast mam jeszcze bardziej wstrząsające dzieło naszego mistrza z roku 1882, czyli Niedziela w kopalni. Z tego obrazu bije wręcz wstrząsająca beznadzieja i melancholia, ponieważ ci Polacy, którzy brali udział w powstaniu styczniowym i zostali pochwyceni przez carskie władze, byli wysyłani najczęściej do katorżniczej pracy, na przykład w kopalni. A ponieważ carat respektował to, że niedziela jest dniem świętym, więc dawał robotnikom, niewolnikom właściwie, możliwość odpoczynku w niedzielę. Stąd właśnie tytuł Niedziela w kopalni. I zamiast kopać kilofami, zamiast wywozić urobek tymi leżącymi tutaj taczkami, niewolnicy po prostu leżą w letargu, oczekując na kolejny dzień pracy, nie mając żadnych szans na rychłe wyzwolenie. Co widać głównie po twarzach trzech postaci z lewej strony, tych trzech panów. Widać ich pusty, pełen beznadziei i rozpaczy wzrok. Zwłaszcza tego starszego pana tutaj z wąsami. To jest po prostu coś niesamowitego, którym przygląda się z lewej strony znudzony kozak. To jest tylko jeden obraz Jacka Malczewskiego, który znajduje się w Muzeum Narodowym w Warszawie. Tych obrazów jest kilkadziesiąt. Ja jeszcze zwrócę uwagę na jeden.
Mianowicie na śmierć. Taki jest tytuł, Śmierć. To jest słynny motyw Tanatosa, czyli żniwiarza z kosą, czy żniwiarki w tym momencie, która zamyka oczy starszemu człowiekowi, który, jak widzicie, jest ze śmiercią pogodzony. On ma ręce złożone, a z jego twarzy bije spokój. Tak jakby oczekiwał przyjścia, jakby ta śmierć była jego zbawieniem. Fenomenalny jest ten symbolizm Jacka Malczewskiego. Ale żeby zobaczyć wszystkie obrazy, to po prostu musicie tutaj przyjechać i przeżyć własną iluminację. Za mną ściana pełna arcydzieł Jacka Malczewskiego, o których przed chwilą wspominałem. Zwłaszcza ten słynny obraz Śmierć artysty z 1909 roku. Nie mamy czasu, żeby się nim szczegółowo zajmować, ani pozostałymi, tylko króciutko zachęcę Was, żeby przyjechać tutaj i zobaczyć z bliska, na żywo, własnymi oczami, do jakiego mistrzostwa pędzla zdolny był Jacek Malczewski. Tu.
A co to jest?
Zaraz powiem. Już możemy? To jest dla mnie osobiście jeden z moich ulubionych obrazów. Namalowała go przed 1900 rokiem młoda polska malarka Olga Boznańska. Dlaczego mam stosunek osobisty do tego obrazu? Ponieważ wisiał on u mojej babci w domu. Najprawdopodobniej u babci wisiała kopia, a to jest oryginał, chociaż nie prowadzono badań nad autentycznością, ale zakładam, że tu jest oryginał. Ten obraz przedstawia małą dziewczynkę w sukieneczce, która przyszła z kwiatkami do babci, ale z niewiadomych przyczyn babcia ją ignoruje i nadal dzierga coś na drutach prawdopodobnie, albo wyszywa. Także dziewczynka ma troszeczkę smutną buźkę, bo jest smutna, że ją babka ignoruje. Nie wiadomo dlaczego. Od siebie dodam, że jak ja przyjeżdżałem do babci, to nigdy nie byłem ignorowany, tylko zawsze dostawałem bardzo dużo fajnego jedzenia i uczuć. Jednym z najbardziej popularnych malarzy polskich XIX wieku był Henryk Siemiradzki. Był on mega gwiazdą, że tak się niepoprawnie wyrażę, malarstwa XIX-wiecznego. Był on przedstawicielem akademizmu. Był to taki nurt w malarstwie, który oparty był na opieraniu się na kanonach piękna antycznego i renesansowego. Czego przykładem jest ten oto obraz, czyli Dirce chrześcijańska.
Siemiradzki doprowadził akademizm do absolutnej perfekcji. Niektórzy zarzucali mu, że ten obraz jest stworzony tylko i wyłącznie po to, że jest fajerwerkiem technicznym, że jego treść jest mniej istotna niż absolutny geniusz warsztatu mistrza. Co my tu mamy? Na środku mamy tłustego, rudego Nerona, który razem ze swoimi przybocznymi, prawdopodobnie tutaj Stygellinem, dowódcą pretorian, obserwuje tradycyjnie zresztą rzeź niewolników na arenie. Widzimy tutaj martwego byka i przywiązaną nagą kobietę do niego, martwą. Obraz nazywa się Dirce chrześcijańska, ponieważ jest to postać z mitologii greckiej. Dirce była drugą żoną króla Teb, który opuścił swoją pierwszą żonę. W tej chwili wyleciało mi jej imię z głowy, ale to wam napiszemy na dole. Opuścił ją i wtrącił do więzienia, żeby tylko móc ożenić się z ową Dirce. I synowie pierwszej żony z zemsty za to przywiązali ją do byka i tym samym doprowadzili do śmierci, ponieważ byk prawdopodobnie złamał jej kręgosłup. I znając tą grecką legendę, Neron i inni cesarze odtwarzali widzom na arenie Koloseum czy innych cyrków taką właśnie, w cudzysłowie, zabawną scenę. Dlatego też Sienkiewicz w Quo Vadis taką samą scenę umieścił w finale, w punkcie kulminacyjnym swojej powieści, kiedy to Ursus łamie kręgosłup bykowi i ratuje Ligię od pewnej śmierci. A jak pewnie pamiętacie, Neron celowo kazał ją przywiązać, by patrzeć, jak się męczy Winicjusz z rozpaczy, nie mogąc jej pomóc. Z tym, że powieść Quo Vadis ukazała się rok wcześniej, niż powstał ten obraz, a wiadomo, że Siemiradzki musiał koncepcję swoją wymyślić wcześniej. Kilka lat trwały prace nad tym obrazem, malował szkice, potem olejne projekty robił. Także najprawdopodobniej Sienkiewicz nie był inspiracją dla Siemiradzkiego. Krytycy tego obrazu zarzucali malarzowi, jak zwrócicie uwagę, że wszystkie postaci na obrazie mają taki wyraz twarzy, jakby nie targały nimi żadne emocje. No, jeśli chodzi o Nerona, to wiadomo, był psychopatycznym mordercą, żadnych emocji po nim się nie można spodziewać, chyba że rozbawienie.
Ale ci na przykład niewolnicy, czy ci tutaj gladiatorzy też patrzą się na tą straszliwą scenę, nie wyrażając żadnych emocji. Moim zdaniem ludzie, którzy obsługiwali te areny i widzieli takich śmierci setki w ciągu tygodnia, a w ciągu miesiąca tysiące, byli już tak znieczuleni, no, że trudno było po nich spodziewać się jakichś dramatycznych gestów w momencie, kiedy kolejna ofiara rozstaje się z tym światem. Co ciekawe, malarz, żeby odtworzyć idealnie wygląd takiego byka, zamówił w rzymskiej rzeźni zdjęcie takiego kolosa i zrobili mu to zdjęcie, bo to już końcówka XIX wieku, zresztą tu jest nawet napisane Roma, rok 1896. Siódmy, bo tam jeszcze jest jedna kreseczka, 1897. Zrobiono mu to zdjęcie i robotnicy z owej rzeźni ustawili się dokładnie w taki sam sposób, jak ci tutaj niewolnicy. Zarzucano mu także, malarzowi, zbytne epatowanie erotyzmem, ponieważ owa Dirce chrześcijańska, czyli jedna z chrześcijanek mordowanych na rozkaz Nerona na arenie, praktycznie nie ma na sobie żadnych obrażeń, z wyjątkiem tutaj zadrapań od sznura. Czyli malarz ją przedstawił tak, żeby jej widok był atrakcyjny, żeby nie miała żadnych widocznych, dramatycznych ran, połamanych kości, otwartych złamań i tak dalej. Niezwykle efektowny obraz. Kolejnym przykładem geniuszu Siemiradzkiego i doprowadzenia przez niego do perfekcji akademizmu jest ten obraz, czyli Sąd Parysa. Kolejny raz malarz odnosi się do mitologii. I tutaj mamy trzy boginie, które trzymają jabłko. Jak pewnie pamiętacie z mitologii, Parys miał wybrać, która z nich jest najpiękniejsza. Nieprawdopodobna dbałość o szczegóły, każda twarz po prostu perfekcyjnie odwzorowana, nawet najmniejszy niewolnik na siódmym planie posiada indywidualne cechy.
Dobra, dziękujemy. Nadwornym malarzem króla Stanisława Augusta był Włoch Bernardo Bellotto, znany bardziej jako Canaletto, taki miał pseudonim. Zasłynął on tym, że z niemalże fotograficzną dokładnością malował Warszawę. Przy odbudowie zniszczonej starówki, zamku i w ogóle Starego Miasta polscy rekonstruktorzy, polscy konserwatorzy zabytków posługiwali się obrazami Canaletta po to, by odtworzyć, jak wyglądała naprawdę Warszawa, ponieważ potrafił on oddać każdy, nawet najdrobniejszy szczegół architektoniczny. To praktycznie wygląda tak, jakby fotografował kolorowo Warszawę w XVIII wieku, w drugiej połowie. Tu mamy na przykład widok Warszawy z tarasu Zamku Królewskiego. Tu widzimy Zamek Królewski, tak zwana elewacja saska, stworzona za czasów Augusta III. Tu jest zamek, właściwie pałac tak zwany pod Blachą, w którym mieszkał siostrzeniec króla, książę Pepi, Józef Poniatowski. No i dalej już są te tereny, które dzisiaj nazywane są Mariensztatem. Józef Simmler był polskim malarzem, który zapewnił sobie nieśmiertelność jednym obrazem. Tym właśnie. To jest śmierć Barbary Radziwiłłówny. W XVI wieku, zarówno i wcześniej, i później, małżeństwa królewskie były zazwyczaj zawsze aranżowane. Król, królewicz, następca tronu nie mógł sobie wybrać żony, jaką chciał, ponieważ wszystkie śluby zawierane były, małżeństwa zawierane były wyłącznie dla celów politycznych. Jeżeli chciało się zacieśnić sojusz z jednym państwem, to się po prostu syna wydawało za córkę cesarską albo jakiegoś innego władcy. Następca tronu polskiego, właściwie syn króla Zygmunta I, Zygmunt II August, sprzeciwił się temu schematowi i pomimo sprzeciwu szlachty, senatorów i własnej matki, Bony, wziął ślub z litewską szlachcianką Barbarą Radziwiłłówną. Wszyscy byli przeciwni. Wszyscy, jak już przed chwilą wspomniałem, ale król swoją determinacją i silną wolą doprowadził do tego, że Barbara została w końcu koronowana. Ale ich szczęście trwało, o ile pamiętam, tylko 4 lata, po czym królowa w wieku 32 lat poszła niestety na łono Abrahama.
Prawdopodobnie mówią, że miała raka szyjki macicy, chociaż no, teraz tego nigdy nie stwierdzimy. W każdym razie pechowo zmarło jej się. I ten obraz pokazuje jej wyidealizowaną postać. Zobaczcie, jej twarz wygląda, jakby była z marmuru. Jest całkowicie biała, nieskazitelna. Nie wygląda to jak osoba, która przed chwilą zmagała się ze śmiertelną chorobą. Nie jest wychudzona. Tak jakby w całej swojej pięknej krasie nagle zasnęła. Ona wygląda jak rzeźba królowej Jadwigi z jej nagrobka na Wawelu. Król tutaj też przedstawiony jest jako piękny mężczyzna. I ten obraz, który był jakby zwieńczeniem tej, można wręcz powiedzieć, harlekinowskiej historii, kiedy to wielki władca poślubia kobietę, może nie z gminu, ale niższego stanu, to trochę historia jakby z powieści Mniszkówny. I dlatego ten obraz był wielokrotnie kopiowany, kolportowany na pocztówkach, w książkach i zapewnił malarzowi nieśmiertelność. A królowa zmarła niestety w Krakowie. Znaczy nie, że niestety w Krakowie, ale
Niestety zmarł.
niestety zmarła w Krakowie. Jeszcze jedna rzecz ważna. Bona Sforza miała tak silną pozycję na dworze królewskim, że król podejrzewał swoją matkę, że dbała na życie jego narzeczonej, a później żony. Są listy królewskie, w których nakazywał on swoim poddanym, swoim sługom, swoim najbliższym współpracownikom pilnować, by zawsze ktoś sprawdzał najpierw jedzenie podawane królowej i jej wino, ponieważ król słusznie podejrzewał, że Bona mogła opłacić jakiegoś truciciela. Chociaż oczywiście żadnych dowodów na udział królowej w śmierci Barbary nie mamy, zwłaszcza że królowa wcześniej wyjechała do Bari, gdzie została zamordowana zresztą.